Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to kolejny materiał z gry Metro Last Light. Także dzisiaj zajmiemy się oddziałem snajperów.
Ще одна вилазка до фашистів. Я маю очистити ворожу базу.
Będziemy lokalizacji, która będzie bliźniaczo przypominała jedną z misji z budynków, który pojawił się w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, gdzie mieliśmy misję D J Artyom, znaczy, no, misję, no osiągnięcie do zrobienia.
Ну що, ми вважай на місці. Стрілець, то кажуть, хороший, от зараз і покажеш клас. Хоча з такою зброєю, як у тебе, це не так вже й складно.
I po raz pierwszy tak naprawdę pojawia się tutaj snajperka V S S K Vychlop, właśnie jedna z takich, którą bardzo mocno lubię, no jest piękna i cudowna i gdyby była dostępna normalnie w trybie fabularnym, to znając życie zamiast, e, Prewieda bym z niej korzystał.
Шкода, вона у нас одна, я б теж із кілька коханням стрельнув. Ну, та нехай, сам упораєшся. Так, а що у нас тут? От дідько, ледь не втрапили.
No dobra, no to jak było blisko i zajęliśmy pozycję, no to do roboty.
Нехай, грайся з ним, ми на позиції. Ну, до справи. Наше чергове завдання – пробратися на станцію Чорна.
To jeszcze nie mogę strzelać.
Тобі треба буде перебити усіх на зовнішньому периметрі, а потім пробратися до будівлі.
Na czarną stację chcecie?
Доки ти розбиратимешся з охороною всередині, я зайду з іншого боку та виконаю своє завдання.
No dobra.
Як закінчиш, зустрінемося біля входу на станцію. Думаю, спочатку треба очистити дах та вежі, а потім вже і класти кабелі.
Zrozumiano. Dawaj. Jeden.
Ну ти даєш.
Drugi. I trzeci. Nie widzę, żeby ktokolwiek więcej się tutaj czymkolwiek interesował. No i teraz tak. Ludziska się rozchodzą.
Залишились. Тепер не підпускай до дзвона, бо загальну тривогу здіймуть.
Nie ma co się tutaj silić na strzały w głowę w gruncie rzeczy. No i co, kogoś jeszcze tu masz? Można iść dalej, moim zdaniem. Nikt nie został, chłopie. Chodzi ci o tą stronę.
Та що ти робиш? Зараз усіх піднімуть! Коси їх! Як би тут охоронця відволікти? Так, тут закінчили.
No idziemy.
Тепер давай на сусідню будівлю.
Lecimy, nie ma czasu.
Там саме по ньому і заберешся.
No to lecimy po kabelku.
А я поки що на інший бік.
Idź, idź, mam nadzieję, że mi pomożesz.
Периметр на твоєму боці заходь.
Takie trochę Sniper Elite.
Ну що, скоро наші будуть?
А дідько його зна. Куди їм поспішати?
Як це куди? Буря скоро! Ти мене знаєш, я таке відчуваю.
Відчуває він. Що таке?
Wyczuwają, nawet nie ma opcji ogłusz, jest po prostu tylko i wyłącznie zanurzuj, także no. Tutaj nie ma co się bawić w łaskę i litość, bo to po prostu nie działa. Tyle.
Kolega z góry zdjęty, tutaj dwójka przy generatorze. Czy generują jakąś frajdę, ciężko to ocenić. Dwóch na dachu. Czy raczej nic takiego, co nazwałbym problematycznym. Aha, no dobra, przepraszam, ten z dachu zobaczył i mamy misję uwaloną i trzeba ją powtórzyć. Czy od tego checkpointa, no ale no właśnie. Ja mam nadzieję, że nie wypatrzył. Ale cóż, ja jednak się myliłem. Chciałem być cwany, oszczędny w środkach, to mam za swoje. Więc najpierw dach, jak to było powiedziane, później wieżę, później schodzimy na dół i osobiście się z nimi witamy. Maska jest, filtry są, leci. No i przewidzieli tą burzę rzeczywiście. Jak zejdziemy, nie ma powrotu, no ale... Czy jest po co wracać tam na górę w gruncie rzeczy? Raczej nie. To jest raczej taki prosty samouczek typu możesz wyłączyć generator, żeby mieć święty spokój. No to tak rob... Boga miście przywołali, pięknie. Utopiłem się, no niestety, bywa. No to dobrze, to stąd nie będziemy zdejmować tak naprawdę nikogo, żeby sobie problemów nie robić, bo później ktoś zobaczy. Zawsze gdzieś będzie jakiś inny typo. I lecimy, czym prędzej. Może dostaniemy punkt zapisu i uda się pominąć to wszystko. Jest zapis, także jakby się jakiś alarm miał zadziać, to już nie w tym świecie. No i ogólnie tak. Ja to robiłem w ten sposób, że najpierw temu gościowi na blisko w łeb, później temu dalszemu. Serio? Zadzwonił. Dziękuję bardzo. Nie wiem, jakim cudem to ominęło jego łeb, no ale dzyń, dzyń.
Brakuje mi mechaniki wstrzymywania oddechu, szczerze mówiąc. Czegoś, co się wydaje tak, no mega proste, tak? Po prostu trzymasz shift, obraz się nie buja. Ale nie.
Але мене тут мокро. Я
No i właśnie jak tego gościa to ominęło? Moim zdaniem pocisk powinien polecieć na tyle prosto, żeby go tam trafiło, no ale... Okej, jeden mi wpadł do wody, trochę słabo, bo to zawsze jakaś amunicja dodatkowa i zasoby. Zwłaszcza, że no... Polegam na tej mojej ciężkiej snajperce, nie ukrywając. Uważam, że jest całkiem przydatna. Zakładaj. Nie symuluj, tylko wchodź. Oczywiście odpalenie jakiejkolwiek pułapki ma ten sam zgubny wpływ. I zaczyna się burza, ludzie zaczną się chować, ale to dla nas też dobrze. Pułapka, pułap z amunicją, dosłownie jednym pociskiem, no ale amunicją. Nasz zegarek też świruje, nie wie co się dzieje. No tutaj też sobie nie pozwiedzamy. A nie, puści nas, okej. Chciałem powiedzieć, że gra nas tutaj nie puści, bo wcześniej nawet nie próbowałem. Ale i tak z nich nic nie dostaniemy, no chyba że z broni, która sobie leży. I co, nie ma tu żadnego generatora, który można byłoby ewentualnie kopnąć, żeby ułatwić sobie życie. Jest tylko ta drabina. Okej. Ma to sens. Teraz wiem, po co ta drabina była, czyli to jest work as intended.
Йосип на кобилі. Круто кидаєш. Де надригався? Та у в'язниці Богручів охороняв, ну от ми там і тренувалися. Чисто щодня нова ціль, ясно? Та й... Агов! Що таке?
Dźgaj go, a nie szło takie. Zastanawiasz się. Zapalaj światła. No dobrze, wymieniamy filtr, nie ma problemu. Wymieniamy maskę od razu.
Із в'язниці нової, кажуть, втеча була. Маячня. Я ж там був, смертників охороняв, доки будували. Там із клітки
Teraz tak, tu będzie jeden opancerzony po lewej na pewno. Nawet dwóch.
світло всюди, охорони хмара. Яка там... Що там?
Що?
Wyjście na klatkę.
Шурхіт. Цікаво, що це там?
No ciekawe, ciekawe. Błyskawica walnęła, to słychać nie było. Zalewamy tutaj wodę.
Тут?
Треба таки подивитися. Чи не тут? Ех, якось
Tut czy nie tut? No chyba tutaj, tutaj nikogo nie ma.
Чуєш, Яшко?
Nie wie, co się szykuje, bo nie odpowiada. Także nie masz co pytać Jakowa, bo jedyne co się szykuje, no to odbicie.
Та які тут справи в цій дупі? Та не тут, а взагалі.
Zresztą to jest Reich, więc
Війна ж наче. А, ну так небором знову за міст будемо чубитись.
nie ma tego złego.
Перемир'я, вважаю, вже майже все. Тож нам тут, схоже, дійсно пощастило. У стелю плювати однозначно.
Nie, nie podnoś broni, nie ma nawet po co. Nie ma co się opierać. Nie ma w gruncie rzeczy nawet o co się oprzeć. Więc tak, to piętro mamy wyczyszczone, ale spokojnie, mamy też jeszcze piętro nad nami, a nawet dwa i jeszcze jedno pod nami, więc najpierw trzeba wyczyścić parter, żeby móc spokojnie myśleć o przeniesieniu się dalej.
Що робиться? Червоні на гідростанцію прорвалися.
Zdziwieni? Być może. Żaden tłumik moim zdaniem by tego tak nie wygłuszył, zwłaszcza że to jest potężne bydle, no ale
Покруч може лазити. Бо стояти спокійно.
załóżmy, że to jest gra i nie patrzymy na takie rzeczy. Znowu jakiegoś gwizdałka mamy. Muzykalna pauza. Gościu, musisz mieć naprawdę pojemny pęcherz, że jesteś w każdej chwili w stanie zalać ognisko. Oj, ten już krzyknął. To by byli w stanie usłyszeć bez problemu. No, ale mamy filtry, że nie ma problemu. Mamy świeżą machę. Mamy gościa, który nas tutaj śledzi. Chyba czegoś szuka. Znalazł guza. Może to nie było do końca to, czego on szukał. Ale mnie jakoś to specjalnie nie przeraża. Wydaje mi się, że to piętro też już mamy wyczyszczone, więc można się poruszać troszkę szybciej. Dokładnie. Amunicja, jak najbardziej. Don't mind if I do. Uj. Dobra. Jak minimum posterunek został wyczyszczony. Jeszcze został tak zwany perymetr, czyli to, co mamy z przodu przed nami do wyczyszczenia, czyli musimy łącznie z tym budynkiem wyczyścić to, co znajduje się przed nim, a w tym wypadku za nim. Czyli niestety musimy dostać się na drugie piętro, bo nie weszliśmy z zewnątrz normalnie, tak jakby się dało, frontem.
W związku z czym drzwi są zamknięte od tej strony i choćbyście chcieli, to nie ma jak wejść. Towarzyszu. Zejdź. Może być. Jak widzicie, burza ustała, już tak mocno nie wieje. Generator świeci, na szczęście to nie są przeciwnicy. Choć na początku to światło jak tak oślepiało, no to nie ukrywając troszkę się człowiek bał. Może eksplorować rzeczy w tym kierunku. Gdy broń spadła, nikt nie zauważył. Spoko. I dwóch gości powinno tu być. I jest dwóch gości. Nie słyszałeś, jak kolega zaczął charkać? Mu się przypadkiem charchnęło parchnasiem? No, mogłeś nie słyszeć. Że ta część też jest wyczyszczona. No, w gruncie rzeczy, no wszystko trzeba wyczyścić, jak ma to być dla, nie wiem, wolnych stalkerów lub dla kogo, bo jesteśmy w tym oddziale snajperskim, który miał to zrobić. Mundury nie wskazują na to, żebyśmy należeli do komuchów, ale zabijamy Reich, więc no, jak czwarta Rzesza, no to tak przeciwieństwem normalnie byliby komuniści, no ale załóżmy, że jesteśmy z niezrzeszonej organizacji, która ma jakieś interesy, żeby ich sabotować. Wytłumaczenie mi w gruncie rzeczy najbardziej odpowiada. Tak, tu jest ten jeden gościu, który był przez nas położony. Mamy sporo amunicji. Mamy filtr na zmianę. Otwórz, załóż. Nie duś się, nie masz po co. Tych filtrów to mamy więcej niż Artiom miał łącznie, więc... No. Normalnie jakbyśmy sobie zostawili tych gości u góry, no to moglibyśmy podejść sobie wtedy od strony tamtych worków z piaskiem, ale nie ma takiej potrzeby. I teraz tak, mamy tutaj trzy wieżyczki. Jedna, druga i trzecia. Ten gościu najczęściej się wita, macha i odwraca plecami do tego typa. Kiedy ten typo jest odwrócony, można się go pozbyć, zobaczy to ten typo, a ten zanim się odwróci, będzie już martwy. Więc w ten sposób pozbywamy się tych trzech wież, które tutaj obserwują teren. Pozostało nam zajęcie się dwiema grupkami. Tutaj mamy dwóch ludzi i tutaj mamy, z tego co wiem, też dwóch ludzi. W tym terenie jest pojedynczy ziomek. Być może miał jakiegoś orbitera, który sobie poszedł, załóżmy, że nie miał, więc możemy go wykreślić. Tu jest prawdopodobnie ten orbiter, o którym mówiłem wcześniej. Należał prawdopodobnie do tego zespołu. No i została nam tylko dwójka tutaj do wyeliminowania. Więc w wielkim skrócie tak naprawdę strzelamy do jednego, strzelamy do drugiego i to wszystko, i możemy już zjechać na linię i cieszyć się wykonaną misją.
Вбитий! Тривога! Червоні йдуть!
O, czerwoni, no to pięknie. Kogoś jednak pominąłem.
To brzmiało tak pięknie i mądrze, że nie mogło się udać, ale sam przez chwilę nawet w to uwierzyłem, że jestem takim ekspertem i wiem, co mówię i co robię. Bo to tak piękne, tak się człowiek zachwycił na moment, że no strzelamy tu, tam, tu, tam, tu, tam i ogólnie rzecz biorąc macie już wszystko wykonane i fajnie. I wtedy przyszła rzeczywistość i nie było tak fajnie. A gdyby się udało, wiecie, jak naprawdę bym się dobrze ze sobą czuł, jakbym miał poprawiony humor i samoocenę. Pomachaj, dobra. Skoro odmachał, to ten gościu to zobaczył, to znaczy, że wtedy tę dwójkę trzeba wyeliminować. I ostatniego pana numer trzy również. Więc z tej dwójki możemy od razu zrezygnować. Z tej dwójki również. Również. I tu biegnie jeden typo. Już zaalarmował. Ostatni, który został. Okej, wpadłem do wody, ale nie umiem pływać. Czyli tam był jednak ten trzeci, właśnie ten, o którym mówiłem, orbiter, ale go nie mogłem nigdy wypatrzyć. No, proszę bardzo. Wszystko jasne. Ale no w gruncie rzeczy jest to prosta i przyjemna misja. Jak najbardziej mi się podoba, odpowiada mi nie ze względu na to, że faworyzuje tę broń, broń Boże, po prostu fajne podejście do tematu. Odfajkował, to znaczy, że się odwraca, to znaczy, że ten umiera, również ten umiera i również ten umiera. Więc możemy pozbyć się tego pojedynczego, bo jego kolegi tu nigdzie nie widzę. Możemy w takim wypadku tę radosną dwójkę wyautować. No. Zdążył. Czasami nie wiem, jak te pociski lecą. Ja zdaję sobie sprawę, że z racji tego, że ta broń jest wytłumiona, to pocisk musi dłużej przelecieć, zanim trafi swój cel. To jest jak najbardziej logiczne, tak działa fizyka pocisków. To nie jest C S G O, gdzie macie broń na hitscan i tam, gdzie jest piu, tam od razu się pojawia strzał. No nie, tak to nie działa. W żadnej rzeczywistości. Zdążył? Nie. No dobra. Dwójka zdjęta. Ich kolega Orbi. Nie wiem, co z nim jest. On jest pancerny. Reszta się budzi i wzywa alarm, bo nie jestem w stanie przeładować na czas. Nie wiem czemu.
Mogę przeładować? Jeśli to wyjdzie, pokraczne podejście, a wyszło, bo dostałem zapis, no to jestem rozczarowany. To nie tak miało wyglądać. To zamiast profesjonalskiej, profesjonalskiej, profesjonalnej operacji snajperskiej, jakaś taka popierdółka typu, no tam dostałem snajperkę na komunię i teraz strzelam radośnie. No thanks. Moje drugie imię to rozczarowanie, bo tak się kurna czuję teraz. Sztuczna inteligencja odpuściła sobie w którymś momencie, po prostu się poddała. Ale tak bywa, no co zrobić. No i to w sumie koniec poziomu, tutaj już nic więcej na nas nie czeka. Możemy tylko ewentualnie zdjąć maskę, przesprejować przez te drzwi. Bo wbrew pozorom tu po lewej ktoś jest i wcale nie tipozuje. Ja się duszę, gościu.
Чудово. Усе вийшло. Ну зараз вони у нас ще вимкнуться за мною.
On nie ma maski, a ja się duszę. No i w końcu się udusiłem, bo nie miałem maski i tak to się kończy. Także no, tam faszystom namieszają sabotażyści, wszystko fajnie. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i bywajcie.